Cześć! W dzisiejszym odcinku poruszymy ważny temat dotyczący Twojego czworonoga. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć jego potrzeby i zachowania, jesteś we właściwym miejscu. Chcesz wiedzieć więcej o swoim pupilu? Zostań i posłuchaj. Wyobraź sobie taki poranek. Za oknem jeszcze cicho, świat dopiero się budzi, a w kuchni pachnie świeżo zaparzoną kawą. Twój pies, zaspany, przeciąga się leniwie, po czym siada przed tobą i patrzy tym swoim jedynym w świecie spojrzeniem, głębokim, ufającym bez granic, jakby mówił: dzień dobry, człowieku, co dzisiaj razem zrobimy? To są te chwile, kiedy czujesz, że to nie jest tylko zwierzę. To twój towarzysz, przyjaciel, powiernik radości i smutków. Dziś zapraszam Cię do rozmowy o tym, jak w prosty sposób możemy uczynić jego życie jeszcze piękniejszym. Nie chodzi o wielkie rewolucje, ani kosztowne gadżety, a o drobne zmiany w codzienności, takie, które wzmocnią waszą więź, rozbudzą psie zmysły i dadzą mu poczucie bezpieczeństwa. Proste rzeczy, które, jeśli staną się nawykiem, mogą odmienić każdy dzień naszego czworonożnego przyjaciela. Bo czasem wystarczy chwila zabawy, nowa trasa spaceru, spokojne pogłaskanie po uszach, by pies poczuł się naprawdę kochany. A my zyskamy jeszcze więcej niż on, bo w tych małych gestach kryje się magia, która tworzy prawdziwą przyjaźń na całe życie. W świecie, w którym wszystko dzieje się w biegu, a nasze dni są przepełnione obowiązkami, bardzo łatwo wpaść w rutynę. Wstajemy, karmimy psa, szybki spacer w te same krzaki obok bloku, potem praca, zakupy, znowu krótki spacer i tak dzień za dniem. Pies niby jest z nami, ale czy tak naprawdę jest z nami? Czy ma ten czas, w którym cała nasza uwaga należy tylko do niego? Psy czują więcej, niż nam się wydaje. One doskonale wiedzą, kiedy idziemy obok z telefonem w ręku, przeglądając wiadomości, a kiedy patrzymy na nie z prawdziwym zainteresowaniem. Ten kontakt, spojrzenie w oczy, uśmiech, wspólny krok jest dla nich bezcenny. To w takich chwilach pies wie, że jest ważny, że to nie tylko rutynowy obowiązek, ale nasza wspólna przygoda. Dlatego warto wyznaczyć w ciągu dnia chociaż kilkanaście minut na spacer, który jest tylko dla niego. Bez pośpiechu, bez telefonów, bez rozpraszaczy. Wybierzcie nową trasę, może alejkę w parku, której jeszcze nie znacie, polną drogę za miastem albo ścieżkę nad rzeką. Dla psa to jak otwarcie nowej książki. Każdy krzak to rozdział pełen zapachów. Każda kępka trawy kryje historię innego psa czy kota, który tędy przechodził.
Jeżeli tylko masz taką możliwość i warunki na to pozwalają, daj psu czas bez smyczy. Swoboda ruchu to dla niego ogromna radość. To wtedy może pobiec tak szybko, jak tylko potrafi, poczuć wiatr w sierści, wyładować energię i sprawdzić, co kryje się za zakrętem. A ty możesz obserwować ten czysty, nieskrępowany entuzjazm, który potrafi wzruszyć do łez. Czas spędzony z psem w pełnej uwadze to nie tylko przyjemność, to inwestycja w relacje. Pies, który czuje, że jest słuchany i dostrzegany, będzie bardziej pewny siebie, spokojniejszy, a jego więź z opiekunem stanie się nierozerwalna. Wystarczy dać mu trochę swojego czasu, takiego prawdziwego, nie między jednym a drugim obowiązkiem, a odwdzięczy się największym skarbem, jaki może dać, bezwarunkową miłością i lojalnością. Zabawa dla psa to nie jest tylko chwilowa rozrywka. To sposób na rozładowanie energii, na wzmocnienie mięśni i zmysłów, ale przede wszystkim na pogłębienie więzi z tobą. Psy uczą się i komunikują właśnie poprzez zabawę, a my, jako opiekunowie, możemy tę naturalną potrzebę wykorzystać w najlepszy możliwy sposób. Weźmy na przykład przeciąganie liny. To prosta zabawa, do której wystarczy gruby sznur lub specjalna zabawka. Pies w tej grze ma okazję wyładować siłę, a ty możesz kontrolować jej przebieg, ucząc go przy okazji komendy puść. Dla niego to trening szczęk i mięśni, dla ciebie ćwiczenie cierpliwości i konsekwencji. Aportowanie to z kolei klasyk, który nigdy się nie nudzi. Piłka, patyk, specjalny dummy. Każdy pies ma swój ulubiony skarb, który z radością przyniesie. To świetny sposób na połączenie aktywności fizycznej z nauką posłuszeństwa. Wystarczy dodać kilka komend: siad, zostań, przynieś i nagradzać psa w momencie, gdy wykona zadanie. W ten sposób uczymy go przez radość, a nauka staje się przyjemnością, a nie obowiązkiem. Nie zapominajmy też o zabawie w chowanego. Możesz ukryć smakołyk w domu lub w ogrodzie, schować się samemu, a potem wołać psa, aby cię znalazł. Taka zabawa stymuluje jego węch, umysł i daje ogromną satysfakcję z odnalezienia zdobyczy. Ważnym elementem codziennego życia psa jest także socjalizacja. Spotkania z innymi psami, ludźmi, a nawet innymi gatunkami uczą go, jak zachowywać się w różnych sytuacjach. Poznawanie nowych zapachów, dźwięków i miejsc pomaga budować pewność siebie i redukuje lęk przed nieznanym. Dobrze zsocjalizowany pies to pies spokojniejszy, bardziej zrównoważony i szczęśliwszy. Kiedy bawisz się z psem, pamiętaj, że dla niego liczy się nie tylko sama czynność, ale przede wszystkim twoja obecność. On nie patrzy na zegarek, nie liczy powtórzeń. Patrzy na ciebie, swojego partnera w zabawie, swojego przewodnika, swojego najlepszego przyjaciela.
I w tej radości, w tym wspólnym śmiechu tworzy się coś, czego nie kupisz za żadne pieniądze. Wspomnienia, które zostają na zawsze. Bezpieczeństwo dla psa zaczyna się od poczucia, że jego opiekun jest przewidywalny i konsekwentny. To wcale nie oznacza sztywności czy surowości. Chodzi o jasne zasady, które są zawsze takie same. Konsekwentne szkolenie, w którym pies wie, czego się od niego oczekuje, daje mu spokój. Wtedy świat przestaje być chaotyczny, a staje się zrozumiały. Pies, który ma jasno wytyczone granice, czuje się bezpieczniej, bo rozumie, co jest dobre, a czego lepiej unikać. Ogromną rolę odgrywa tu rozumienie mowy ciała psa. Nasze psy mówią do nas cały czas, tylko często w innym języku niż ten, którym posługujemy się na co dzień. Opuszczony ogon, uszy położone po sobie, oblizywanie pyska to często oznaki stresu lub niepewności. Z kolei rozluźnione ciało, merdający ogon na średniej wysokości, miękki wzrok to sygnały zadowolenia i spokoju. Jeśli nauczysz się odczytywać te znaki, łatwiej będzie ci reagować w odpowiednim momencie. Czy to po to, by pocieszyć psa, czy też by usunąć źródło stresu. Jednym z najczęściej popełnianych błędów w relacji z psem jest karanie po fakcie. Wielu opiekunów myśli, że jeśli pies zrobił coś złego, a oni go skażą, zrozumie swoją winę. Niestety pies nie łączy wydarzeń w taki sposób jak człowiek. Jeśli ukarzesz go po powrocie do domu za to, że coś pogryzł czy nabrudził, on nie będzie rozumiał powodu twojego gniewu. W efekcie może zacząć bać się twojego powrotu, a nie zrozumieć, co zrobił źle. Bezpieczna relacja opiera się na zaufaniu, a zaufanie rodzi się z przewidywalności, cierpliwości i zrozumienia. Kiedy pies wie, że jesteś po jego stronie, że nie zareagujesz gniewem w sposób dla niego niezrozumiały, otwiera się na ciebie jeszcze bardziej. I to właśnie wtedy, w tej pewności, że ma w tobie oparcie, rodzi się głęboka, nierozerwalna więź. Komfort twojego psa to nie tylko wygodne legowisko, ale też poczucie bliskości, nawet wtedy, gdy nie możesz być obok. Jednym z prostych, a bardzo skutecznych sposobów jest zostawianie swojego zapachu. Może to być stary t-shirt, szalik czy koc, który pachnie tobą. Dla psa twój zapach to namiastka obecności, sygnał, że jesteś częścią jego świata, nawet gdy drzwi się zamykają. W chwilach, gdy pies zostaje sam, warto zadbać o dźwiękowe tło, które wypełni pustkę. Ciche radio, spokojna muzyka czy odgłosy natury mogą działać uspokajająco, zwłaszcza na psy wrażliwe na ciszę lub odgłosy z zewnątrz. To drobiazg, który potrafi zdziałać cuda, łagodzi lęk separacyjny i daje poczucie bezpieczeństwa. Równie ważne jest to, by codzienne posiłki stały się dla psa czymś więcej niż tylko szybkim opróżnieniem miski.
Możesz użyć mat węchowych, zabawek typu Kong czy poukrywać smakołyki w różnych zakamarkach. W ten sposób karmienie staje się przygodą, a pies spełnia swoją naturalną potrzebę poszukiwania i zdobywania pożywienia. To nie tylko urozmaica dzień, ale też rozwija umysł i zmniejsza nudę. Nie zapominajmy też o pielęgnacji, szczotkowanie, kontrola uszu, przycinanie pazurów. To nie tylko kwestia zdrowia, ale też budowania więzi. Regularne, spokojne zabiegi uczą psa, że dotyk opiekuna jest czymś przyjemnym i bezpiecznym. W ten sposób zwykłe czynności stają się chwilami bliskości, które wzmacniają waszą relację i dają psu poczucie, że jest kochany i zaopiekowany w każdym detalu. Tak samo jak my, psy potrzebują równowagi między aktywnością a wyciszeniem. Często zapominamy, że odpoczynek nie jest luksusem, lecz podstawową potrzebą, równie ważną jak ruch czy zabawa. Twój pies powinien mieć w domu miejsce, które jest jego azylem. Ciche, spokojne, z dala od ciągłego zgiełku. Może to być legowisko w kącie pokoju, koc w ulubionym miejscu, a nawet specjalna budka czy klatka kenelowa traktowana jak bezpieczny domek. Ważne, by nikt w tym czasie mu nie przeszkadzał, nawet w dobrej wierze. To przestrzeń, w której pies może się zregenerować, przetrawić emocje po intensywnym spacerze i po prostu odetchnąć. Ale odpoczynek to nie wszystko. Psy, podobnie jak ludzie, potrzebują poczucia, że są doceniane. Świętowanie małych sukcesów jest niezwykle ważne w budowaniu ich pewności siebie. Może to być pochwała za spokojne przejście obok innego psa, za cierpliwe czekanie przed przejściem dla pieszych, czy za udane wykonanie nowej komendy. Nie musi to być od razu smakołyk. Czasem wystarczy entuzjastyczne dobry pies, radosny ton głosu, pogłaskanie czy wspólna zabawa. Takie drobne momenty radości wzmacniają więź i pokazują psu, że dostrzegasz jego starania. A on, widząc twoją radość, będzie chciał powtarzać te zachowania, bo nic nie jest dla niego ważniejsze niż świadomość, że jest dla ciebie ważny i kochany. Na koniec chciałbym ci przypomnieć, że szczęśliwy pies nie rodzi się z luksusowych akcesoriów, markowych legowisk czy kosztownych zabawek. Jego prawdziwe szczęście budujesz ty, swoją obecnością, czułością i uwagą. To te chwile, kiedy odkładasz telefon i patrzysz mu w oczy. To moment, kiedy klękasz na trawie, żeby podrapać go po ulubionym miejscu za uchem. To decyzja, by wyjść z nim na spacer trochę dłużej, skręcić w nieznaną uliczkę, pozwolić mu zanurzyć nos w gąszczu nowych zapachów. Pies nie liczy pieniędzy, nie interesuje go, jaki masz samochód czy zegarek. On czuje twoją obecność, słyszy twój głos, zna rytm twojego serca.
W jego świecie jesteś wszystkim: przewodnikiem, opiekunem, rodziną. Dlatego nawet drobna zmiana w codziennej rutynie, nowa trasa spaceru, 5 minut zabawy w przeciąganie liny, socjalizacja z innymi psami czy trening przez zabawę może być dla niego wielką przygodą. Pamiętaj też, jak ważny jest jego spokój. Twój pies potrzebuje ciszy, swojego miejsca, w którym może się zwinąć w kłębek i odpocząć. Potrzebuje twojego zapachu, kiedy wychodzisz z domu, bo on mówi mu, że wrócisz. Potrzebuje twojej pochwały, kiedy zrobi coś dobrze, i twojej radości z każdego małego sukcesu. Te drobiazgi układają się w codzienną opowieść o zaufaniu, które rośnie z każdym dniem. Dlatego zachęcam cię, żebyś spróbował choć jednej zmiany z dzisiejszego odcinka. Zrób to już dziś. Zaskocz swojego psa nową zabawą, pozwól mu pobiegać bez smyczy w bezpiecznym miejscu, przygotuj posiłek w formie zabawy węchowej albo po prostu przytul go trochę dłużej niż zwykle. Zobaczysz, jak jego oczy rozbłysną, a ogon zacznie opowiadać historię, której słów nie trzeba. Dziękuję, że spędziliśmy ten czas razem. Twój pies ma w tobie cały swój świat. Bądź tym światem pięknym, dobrym i pełnym miłości. A teraz idź i zrób coś, co sprawi, że jego dzień stanie się najlepszym dniem w życiu. Dziękujemy za wysłuchanie dzisiejszego odcinka Kundel Podcastu. Mamy nadzieję, że zdobyte informacje pomogą Wam lepiej dbać o Waszych czworonożnych przyjaciół. Zapraszamy do słuchania kolejnych odcinków i dzielenia się nimi ze znajomymi. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, prosimy o subskrybowanie naszego kanału, zostawienie łapki w górę lub komentarza. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć coraz lepsze treści. Dziękujemy.